Jestem totalnie wypłukana z energii. Poświęciłam dzisiejszy dzień na słuchanie obrad Sejmu. Bardzo dawno tego nie robiłam. Chyba w sumie nigdy nie robiłam tego w taki sposób uważny i świadomy. Tak więc dzisiaj po raz pierwszy przysłuchiwałam się różnym dyskusjom i wypowiedziom, nie tylko tym związanym z aborcją czy z edukacją seksualną. I poziom tego dyskursu jest niski, ale jest jeszcze coś takiego, że tam jest mnóstwo tak złej energii, takiego niesłuchania siebie, nieuspójniania pojęć, używania argumentów emocjonalnych, trwania w swoim świecie, że nawet druga czynność, którą dzisiaj wykonywałam, o wiele przyjemniejsza, czyli robienie kolaży, nie była w stanie jakoś zrównoważyć tego niemiłego uczucia po prostu. Kolaże robiłam na piękny temat obfitości i przyciągania do życia tych rzeczy, których chciałabym mieć więcej u siebie. Czy gdzie jest to pudełko? Tu? Czy to jest to otwarte pudełko? Tak. No. Jest. Jest kora z łyżeczką. Łyżeczka jako taki symbol delektowania się życia jest u mnie. Bardzo, bardzo ją lubię. No. Tak mi się jeszcze wczoraj wydawało, że to będzie fajne połączenie, że coś takiego intelektualnego, czyli to obrady Sejmu, takiego osadzonego tu i teraz, ponieważ się to zadziewa, jest to związane jakoś z moimi prawami, a z drugiej strony coś takiego związanego, kreatywnego, związanego z wyobraźnią. Ale to będzie fajne połączenie, ale tak naprawdę trudne to jest. Jest to trudne i nie tylko dlatego, że na przykład można, że się ma obawy, że ten światopogląd, który ma, nie znajdzie jakoś odzwierciedlenia w panującym prawie. Nie tylko dlatego, tylko dlatego, że ci ludzie się tam nie słuchają i nie szanują i po prostu słuchanie takich rzeczy jest negatywne i przykre same w sobie, tak więc w sumie Rozumiem, dlaczego nie jest to ulubiona rozrywka moich znajomych. Natomiast trochę inspiracji z tego doświadczenia myślę, że da się wyciągnąć właśnie. Czy się podejmę tego teraz? Chyba jeszcze trochę jest dla mnie za wcześnie. Mam taką silną potrzebę po prostu, żeby odpocząć i się zregenerować. Zaraz będę szukać takich rzeczy, które mi to umożliwią. No, tak więc 15 kwietnia minął pod znakiem słuchania obrad Sejmu i mierzenia się z całym tym rynsztokiem i emocjonalnością. Emocjonalnością wysoką. Dobra. To tyle, taka migawka. Akurat taki dzień. Trzymajcie się, pa.